Najważniejsza rzecz, którą chciałbym, żeby jako idea przebiła się w naszym dzisiejszym spotkaniu. Hasło to sekret, czyli to hasło znacie tylko wy lub swoje hasło znają tylko osoby uprawnione. Nikt więcej. Nie znamy wzajemnie swoich haseł w naszej firmie, bo to nie jest niezbędne. Możemy tak zrobić, żeby każdy miał osobne hasło i nadal nasze systemy będą działały skutecznie. Nie przekazujemy haseł naszym współpracownikom, gdy jesteśmy na urlopie lub chorobowym i odwrotnie, żeby mieli dostęp do naszego komputera, bo muszą z niego korzystać. Pamiętajcie, hasło to sekret, wpiszcie sobie taką zasadę, czyli hasło zna tylko jego właściciel. Wasze instrukcje, wasze procedury to naprawdę zapewni wam większe bezpieczeństwo. Skoro wy nie przekazujecie na lewo i prawo, myślę, że tak jest, numerów kart do swoich kart kredytowych, numerów PIN do swoich kart kredytowych, to też jest hasło, a jednak go nie przekazujecie, bo to jest dostęp wprost do waszych pieniędzy. Często znając hasło do waszych systemów, chociażby systemu Windows czy bankowości waszej w firmie, no to jest też dostęp do pieniędzy. Więc zastanówmy się, dlaczego te reguły raz stosujemy takie, a raz inne. Ona powinna być nadrzędna. Hasło do systemu znamy tylko my z naszym loginem, nikt więcej.